Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, no, prawie dokładnie czterysta trzydzieści lat temu król Polski, wielki książę litewski Zygmunt trzeci Waza zostawał również księciem Finlandii, królem Szwecji. Ta unia personalna kojarzy nam się również z okresem Wielkości Rzeczypospolitej, bo właśnie za Zygmunta trzeciego Wazy obszar Rzeczypospolitej był największy i warto o tym pamiętać. Jestem dumny z tego, że uczestniczymy dzisiaj w procesie ratyfikacji wstąpienia do Paktu Północnoatlantyckiego Finlandii i Szwecji. Będą to nasi sojusznicy. Mam nadzieję, że nasza współpraca geopolityczna będzie jeszcze bardziej ściślejsza i również współpraca w obszarze przemysłów zbrojeniowych. Tutaj mamy naturalne, naturalne, pozytywne elementy do współpracy, ale również historie, takie jak między innymi nasze Rosomaki, które w oparciu o technologię fińską zostały w Polsce zbudowane. Szanowni Państwo, w tym miejscu również chciałbym bardzo serdecznie podkreślić wkład w ten cały proces pana prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudy, bo gdyby nie jego postawa i lobbying również w Unii Europejskiej oraz jestem przekonany również z Turcją, gdzie Polska właśnie dzięki prezydentowi Andrzejowi Dudzie zbudowała bardzo dobre relacje z Turcją, to ten proces nie mógłby być dzisiaj możliwy. Wielki szacunek dla pana prezydenta. Ja oczywiście cieszę się, że NATO rozszerzamy o Finlandię i Szwecję, bo jeszcze dwanaście lat temu polityk Platformy Obywatelskiej Radosław Sikorski chciał rozszerzać NATO o Rosję. Pamiętamy jego haniebne słowa z dwa tysiące dziesiątego roku, kiedy mówił, że członkostwo Rosji mogłoby przynieść stabilność i bezpieczeństwo regionom, gdzie dotychczas nie było ani jednego, ani drugiego. Na szczęście tacy politycy jak Radosław Sikorski są już przeszłością i nigdy nie wolno pozwolić, żeby obejmowali jakiekolwiek funkcje, bo właśnie ta Rosja, którą Radosław Sikorski, Platforma Obywatelska chciała przyjmować do NATO, z którą po inwazji na Gruzję budowała relacje, najechała na Ukrainę w dwa tysiące czternastym roku, a dzisiaj w tej drugiej części fazie wojny morduje niewinnych Ukraińców. Jeszcze raz wielki szacunek dla pana prezydenta Andrzeja Dudy i wielki zaszczyt, że jako poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej mogę uczestniczyć w tym historycznym wydarzeniu. Dziękuję.